dwudziestego czwartego lutego w piątek miało miejsce uroczyste oddanie inwestycji prowadzonej w budynkach mieszkalnych, tak zwanych hotelach, przy ulicach Aleje Lipowe i Leśna. Pełna nazwa projektu brzmi Odnowa tkanki mieszkaniowej w zakresie części wspólnych wielorodzinnych budynków mieszkalnych przy ulicy Aleje Lipowe dziewięć i trzynaście oraz Leśnej siedemnaście i była to jedna z kluczowych inwestycji realizowanych w naszym mieście.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonano w budynku numer trzynaście przy Alejach Lipowych. Tutaj także był czas na zabranie głosu przez gości i gospodarzy miasta na temat samej inwestycji i jej przebiegu.
Na wstępie, Szanowni Państwo, mogliście obejrzeć kawałek filmu, który został specjalnie nakręcony do projektu, który dzisiaj mamy przyjemność oddawać, czyli odnowa tkanki mieszkaniowej w Pionkach. Staraliśmy się przede wszystkim o to, żeby te budynki nabrały zupełnie innego wyglądu i innej i funkcjonalnego brzmienia. Staraliśmy się, żeby te budynki stały się mniej kosztowne. Między innymi dlatego wymiana nowej instalacji elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej, wymiana dachu, docieplenie ścian czy założenie telewoltaiki. To bardzo trudne przedsięwzięcie, Szanowni Państwo, w mieście, dlatego że cały remont był wykonywany na działającym organizmie, czyli w czasie, kiedy wszyscy Państwo tutaj żyjecie, mieszkacie, funkcjonujecie i to naprawdę W trzech blokach w ciągu roku zrobić tak duży remont nie było łatwo. Dlatego na samym wstępie bardzo serdecznie Państwu za to, że pomagaliście, że nie przeszkadzaliście, że staraliście się, żeby ten, ta modernizacja tych trzech bloków przebiegała w sposób sprawny. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Ale z drugiej strony również przepraszam Państwa, bo wiem, że ten rok był dla, dla Was wszystkich bardzo rokiem trudnym i uciążliwym.
Wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć wicemarszałka województwa Rafała Rajkowskiego.
Szanowni Państwo, ta tkanka tej przestrzeni mieszkalnej była rzeczywiście bardzo mocno zniszczona. Ja miałem okazję chyba w pierwszym, w pierwszych dniach urzędowania pana, pana burmistrza odwiedzić ten budynek. Wiem, że to był priorytet, jeżeli chodzi o działania też pana osobiście, panie burmistrzu, i wiem, że dążenia takie do tego, aby uzyskać to finansowanie, żeby zrobić taki montaż finansowy, trwały jakiś czas, ale dzięki właśnie tej determinacji, skuteczności władz miasta, radnych, choć jak pan wspomniał, nie wszyscy radni przyklaskiwali temu, że akurat to się udało. Nie wiem dlaczego, bo wydaje mi się, że intencją radnego powinno być to, aby wspierał raczej tego typu działania. Za to, co złe, pewnie ganić, ale za to, co dobre, trzeba pochwalić. Jeżeli ktoś nie ma takiej umiejętności, to wydaje mi się, że też nie ma takich podstawowych kompetencji, aby piastować tego typu funkcje, ale to nie mi o tym decydować, tylko państwu.
Następnie symbolicznego oddania w ręce użytkowników dokonano w dwóch pozostałych budynkach przy ulicy Aleje Lipowe dziewięć i w budynku przy ulicy Leśnej siedemnaście.
Ja przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie pogratulować realizacji tego projektu w niełatwym czasie. To nie było tak oczywiste. Dzisiaj pewnie ta inwestycja kosztowałaby dwukrotnie, może nawet trzykrotnie więcej, biorąc pod uwagę te realia rzeczywiście budowlane. Przypomnę tylko, że dwa lata temu, kiedy podpisywaliśmy stosowne umowy, był ten czas covidowy, a więc trzeba było borykać się również z innymi problemami, takiej pewnej również niestabilności wykonawczej w tym całym okresie, ale udało się odnowić tą tkankę mieszkaniową trzech budynków najbardziej zaniedbanych, też zniszczonych w Pionkach. Wiem, że to było bardzo ważne dla władz miasta Pionki. Pan burmistrz w tej sprawie chyba urzędu, urzędując kilka tygodni Też przeprowadził ze mną taką rozmowę, dlatego cieszę się, że jako samorząd województwa, dokładając pieniędzy do tego, do tych działań, byliśmy w stanie, byliśmy w stanie pomóc, wspomóc miasto, gminę Pionki, a jednocześnie mam nadzieję, że patrząc na mieszkańców zadowolonych, uśmiechniętych i patrząc na to, jak to wyglądało wcześniej, jak wygląda teraz, możemy być wszyscy bardzo dumni. Dziękuję.
Ja jestem rówieśnikiem tych budynków na Alejach i Leśnej i szczerze powiem, że ogarnia mnie pewna nostalgia, jak porównuję dzisiejszy stan części wspólnych w budynkach z tym, co znam od dzieciństwa, bo to był teren mojego wychowy- wychowywania się, dzieciństwo, młodość. W tych blokach mieszkało wielu moich przyjaciół, więc odwiedzałem je często. Niektórzy już nie żyją. Jest skok cywilizacyjny i to widać. Wiem oczywiście, że są malkontenci, którzy będą uważać, że coś jest nie tak, że coś jest źle zrobione. Rozmawialiśmy dzisiaj z marszałkiem Rajkowskim na temat budowy naszej elektrowni w Radomiu. Dużo łatwiej jest wybudować nowy budynek niż rewitalizować stary. Tym bardziej w tak karkołomnych warunkach, w których mieszkańcy funkcjonowali w życiu codziennym. To są wyjątkowe utrudnienia, wyjątkowe przeszkody. Gratuluję wszystkim, którzy włączyli się w tą pracę, gratuluję wykonawcy, gratuluję urzędnikom i dziękuję wszystkim tym, którzy wsparli tę inicjatywę Pionek. Bardzo dziękuję.
Słodkie upominki dla zebranych gości i mieszkańców przygotowali marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, wicemarszałek Rafał Rajkowski oraz burmistrz miasta Pionki Robert Kowalczyk.
To dobry dzień dla naszego miasta, bo oddajemy kolejną bardzo dużą inwestycję, która kosztowała ponad siedem milionów złotych. Niskie ukłony składamy samorządowi województwa mazowieckiego za to, że zauważył, że mamy z mieszkaniami w Pionkach problem i najwyższy czas po siedemdziesięciu latach odnowić nasze bloki przy Alejach Lipowych dziewięć, trzynaście i przy Leśnej siedemnaście. Dziękujemy za to bardzo serdecznie panu marszałkowi Adamowi Struzikowi i wicemarszałkowi Rafałowi Rajkowskiemu. Dziękuję bardzo wykonawcy, dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że mogliśmy zrewitalizować trzy nasze bloki socjalne. Przepraszam mieszkańców tych bloków, bo mieszkali przez rok w trudnych warunkach w trakcie trwającego remontu, ale mam nadzieję, że było warto ten rok się przemęczyć po to, żeby dzisiaj w tych lepszych, godniejszych warunkach żyć i mieszkać.
Katolickie Stowarzyszenie Niepełnosprawnych Diecezji Radomskiej Oddział w Pionkach działa już dwadzieścia lat. Z okazji jubileuszu dziewiętnastego lutego odprawiona została uroczysta msza święta w kościele pod wezwaniem Świętej Barbary w Pionkach w intencji stowarzyszenia. Natomiast dwudziestego lutego w Miejskim Ośrodku Kultury odbyła się zabawa karnawałowa dla podopiecznych organizacji. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął burmistrz miasta Robert Kowalczyk. Misją Katolickiego Stowarzyszenia Niepełnosprawnych jest uwrażliwienie społeczeństwa na drugiego człowieka, prowadzenie działalności integrującej niepełnosprawnych z osobami zdrowymi.
Spotkaliśmy się dzisiaj w Miejskim Ośrodku Kultury na uroczystej zabawie karnawałowej dla osób niepełnosprawnych z pionkowskich ośrodków i z ośrodków z powiatu radomskiego, z Radomia. Patronat nad tą imprezą objął również burmistrz miasta Pionki. Współorganizatorem jest Miejski Ośrodek Kultury i bawimy się wszyscy z okazji dwudziestolecia naszego stowarzyszenia. To stowarzyszenie powstało jedenastego lutego dwa tysiące trzeciego roku z inicjatywy księdza Gabriela Marciniaka, aby po prostu, żeby osoby niepełnosprawne czuły się dobrze w naszym środowisku. Dlatego, że to już dwadzieścia lat działamy na tej podstawie, żeby te osoby wychodziły z domów, czuły się pewnie w kościele, czuły się pewnie na ulicy, bo nie tylko samymi sprawami, takimi chorobami, rehabilitacją żyjemy, ale żyjemy również tak jak wszyscy zdrowi ludzie, chcemy mieć radości, chcemy się bawić, chcemy się cieszyć. Działamy przy kościele Świętej Barbary w Pionkach. Nasze zebrania są w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Serdecznie zapraszamy osoby niepełnosprawne, opiekunów, osoby starsze, które się czują samotne, żeby nie były wykluczone ze środowiska, żeby mogły wychodzić, spotykać się, cieszyć się życiem.
W części oficjalnej uroczystości gości powitała prezes stowarzyszenia pani Ewa Kowalska oraz proboszcz parafii Świętej Barbary ksiądz Robert Kowalski.
Jakby w tej pierwszej części chciałbym wam wszystkim życzyć pięknej zabawy. Chciałbym wam życzyć zdrówka, nie tylko na dzisiaj, ale na wszystkie dni waszego życia. Chciałbym także zauważyć tych, którzy się wami opiekują. A są tutaj przecież, są rodzice, są opiekunowie, są też wychowawcy, są ci, którzy tworzą ośrodki, do których uczęszczacie. I to jest bardzo ważne, że potrafimy w jednym miejscu się spotkać, potrafimy siebie zauważyć i sobie też powiedzieć dzień dobry, witajcie, jesteście ważni.
Potem nadszedł długo wyczekiwany moment, czyli zabawa, podczas której wszyscy wspaniale się bawili.
Każdy miał możliwość wypróbowania swoich umiejętności tanecznych w rytmach znanych i bardzo lubianych przebojów.
Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie.
Nie zabrakło animacji oraz konkursów przygotowanych przez pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury.
Uwaga, idziemy dalej. Teraz balonik wędruje między plecy. Odwracamy się.
Rób co tylko zechcesz, chwytaj mnie za serce. Nie lubię się powtarzać, ale jesteś tu
Uwaga, teraz balonik wędruje między policzki.
Czekam i tak, rób co tylko zechcesz, chwytaj mnie za serce. Czekam na znak, czekam i tak, rób co tylko zechcesz.
Zakończył się drugi turnus ferii zimowych z Miejskim Ośrodkiem Kultury. Warsztaty plastyczne, przyrodnicze, muzyczne, biblioteczne czy taneczne to tylko część propozycji, jakie na zimowe ferie przygotował Miejski Ośrodek Kultury. Bogaty program zajęć gwarantował, że najmłodsi pionkowianie mogli nie tylko odpocząć i bezpiecznie bawić się z rówieśnikami, ale też szlifować talenty i zdobywać nowe umiejętności. Podczas zajęć przyrodniczych prowadzonych wspólnie z pracownikami Kozienickiego Parku Krajobrazowego dzieci poznawały najbliższe środowisko. Wiele mogły dowiedzieć się o zwierzętach zamieszkujących Puszczę Kozienicką, ich naturze i zwyczajach. Ekologia i dbałość o środowisko to także ważny temat w czasie zajęć, o którym, jak się okazało, najmłodsi już całkiem sporo wiedzą. Warsztaty muzyczne to wspaniała zabawa. W trakcie tych zajęć uczestnicy poprzez różnego rodzaju zabawy rozwijali swoją muzyczną wrażliwość, poczucie rytmu i słuch. Chętnie uczestniczyli w nauce śpiewu, by następnie prezentować swoje wokalne umiejętności. Była to także świetna okazja do nauki tańca i żywiołowych zabaw ruchowych w takt muzyki.
To także rozwijanie wyobraźni muzycznej, wyrabianie zdolności skupienia uwagi i koncentracji. Do udziału w zajęciach plastycznych nikogo nie trzeba było namawiać. Celem tych zajęć było rozwijanie wyobraźni, twórczej aktywności oraz ekspresji plastycznej dziecka, a także rozwijanie umiejętności posługiwania się wzbogaconymi technikami plastycznymi oraz umiejętne operowanie narzędziem i materiałem. W ten sposób w młodym twórcy budzi się poczucie odpowiedzialności i satysfakcji z wykonanej pracy. Odbyły się również zajęcia z udzielania pierwszej pomocy. Dzięki strażakom dzieci mogły nauczyć się podstawowych zasad udzielania pierwszej pomocy potrzebującym, a także dostrzegania niebezpiecznych sytuacji i zachowań w otoczeniu i życiu codziennym. Zajęcia prowadzone podczas ferii w Miejskim Ośrodku Kultury z pewnością nie pozwoliły się nudzić, a przede wszystkim dały możliwość poznania i rozwoju nowych umiejętności. Kolejne zimowe ferie już za rok. W tym roku po raz pierwszy rekrutacja do żłobka, publicznych przedszkoli, oddziałów przedszkolnych i klas pierwszych w publicznych szkołach podstawowych odbędzie się za pomocą systemu elektronicznych rekrutacji poprzez stronę pionki kropka rekrutacje kropka edu kropka p l. Pierwszym krokiem w elektronicznej rekrutacji jest założenie indywidualnego konta rodzica lub opiekuna prawnego w systemie elektronicznych rekrutacji. Umożliwi ono śledzenie przebiegu całego procesu rekrutacji od momentu złożenia wniosku aż do zakończenia procesu rekrutacji i kwalifikacji dziecka do danej placówki oświatowej. W procesie rekrutacji ważny jest wybór właściwego typu rekrutacji. Należy więc wybrać rekrutację podstawową i złożyć wniosek o przyjęcie dziecka. Na widocznej grafice przedstawione są poszczególne typy rekrutacji i obowiązujące je terminy. Szczegółowe informacje w sprawie rekrutacji można uzyskać w żłobku, przedszkolach, szkołach podstawowych oraz w Wydziale Edukacji Urzędu Miasta Pionki. W systemie elektronicznych rekrutacji znajdują się najważniejsze informacje i aktualne oferty edukacyjne wszystkich publicznych placówek oświatowych na terenie gminy miasta Pionki.
W ofercie edukacyjnej samorządu znajduje się żłobek miejski, trzy przedszkola oraz trzy szkoły podstawowe. Żłobek miejski to miejsce, gdzie wyspecjalizowany personel, sprawując opiekę nad czterdziestoma najmłodszymi mieszkańcami miasta i gminy, przygotowuje ich do kolejnych etapów edukacji. W Pionkach funkcjonują trzy publiczne przedszkola. Gmina miasta Pionki zapewnia blisko czterystu pięćdziesięciu dzieciom z miasta i gminy bezpieczne warunki pobytu i profesjonalną opiekę. Baza lokalowa jest w pełni dostosowana do sprawowania opieki nad dziećmi w wieku od trzech do sześciu lat. Przestronne, słoneczne i kolorowe sale wyposażone są w pomocy dydaktyczne i zabawki, co pozwala dzieciom ciekawie i radośnie spędzać każdy dzień w przedszkolu. W publicznych szkołach podstawowych zlokalizowanych na terenie naszego miasta naukę pobiera blisko tysiąc dwieście uczniów. Relacje w naszych szkołach opieramy na zaufaniu i szacunku. Zależy nam, aby nauczyciel był dla ucznia partnerem i mentorem, ale też przyjacielem. Staramy się, aby uczniowie rozwijali w szkole wrodzoną ciekawość i wspólnie z nauczycielami poznawali oraz uczyli się rozumieć świat. Pionkowskie placówki oświatowe posiadają wieloletnią tradycję w pracy z najmłodszym pokoleniem mieszkańców miasta i gminy Pionki. Pracuje w nich wykwalifikowana kadra pedagogiczna. Są to zarówno doświadczeni, jak i młodzi, pełni energii i pomysłów nauczyciele, stosujący nowatorskie i sprawdzone metody pracy z dziećmi i młodzieżą, dobrze rozpoznający ich potrzeby i potrafiący pomóc w każdej sytuacji. Gorąco zachęcamy rodziców do korzystania z szerokiej i profesjonalnej oferty oświatowej naszego miasta.